Cześć siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, serii, w której udowadniamy, że Elo Hell jest jak silny amerykański dolar. Nie istnieje! Aktualnie nie jest najlepiej na rynku walutowym, ale my teraz już mamy faktycznie jedną grę do diamentu. Dwa L P nam brakuje, dziewięćdziesiąt osiem na naszym koncie. I czy uda nam się wbić diament? Zobaczymy. Piknąłem dżunglę i mida. Chciałbym wyciągnąć Robala. Robal, inaczej KHA'ZIX, często gdzieś tam wspominany, że może tutaj zagrasz Robalem, może zagrasz Robalem, KHA'ZIXem, lubicie tego ludzika. Więc piknę KHA'ZIXa. Też w międzyczasie Maciej Lubedra dziewięć dwa osiem zadał pytanie, jak działa pasywka Dravena. Już ci tłumaczę. Pasywka Dravena działa tak, że za każdym razem jak złapiesz topór albo zabijesz creepa, dostajesz jednego staka. I potem jak zabijesz przeciwnika, to za każdego staka, którego masz, dostajesz dwa złota. Czyli masz sto pięćdziesiąt staków, dostajesz dodatkowe trzysta złota na killu. Fajne do snowballowania, fajne, żeby właśnie szybko kupować te itemy, ale no trzeba zabijać, ja w tamtej grze nie zabijałem. Swoją drogą widzowie, jak już tu jesteśmy, to będę musiał nagrać trochę odcinków do przodu, ale to jeszcze spokojnie, jeszcze nie teraz, bo w następny weekend, czyli trzydziestego sierpnia do pierwszego września, jadę na MEET at Rift, będę na MEET at Rift w Łodzi, to taki event lolowy, będę tam też miał prelekcję na temat tego, czy LOL umiera. Zadamy sobie to pytanie, bo może faktycznie tak aktualnie jest. Więc zapraszam, zapraszam jak ktoś chce przyjść, wpaść, zbić piąteczkę, zrobić sobie fotę. A tak oprócz tego tam wiele fajnych innych rzeczy lolowych się dzieje, valorantowych, generalnie z gier Riotu, wielu innych jakichś influencerów. Więc fajna opcja, żeby wpaść, spotkać się z ziomeczkami. Gdzieś tam pewnie już to słyszeliście, jak to mówiłem na moim TikToku, na jakichś shortcach, na głównym kanale. No ale jeżeli ktoś jeszcze nie, nie słyszał albo zastanawia się, czy warto przyjechać, to naprawdę spoko, spoko evencik. Byłem na każdym i naprawdę dobrze się bawiłem. Więc tak można sfiniszować sobie wakacje, a my tutaj pikujemy KHA'ZIXa. I akurat powiem, że z tych wszystkich takich eventów P G A, jakiś tam Szczecin Gaming Fest, czy jakiekolwiek inne eventy, jakie są robione, no to akurat z wszystkich, jeżeli chcecie na jakiś pojechać, to najlepiej chyba pojechać na MEET at Rifta, jeżeli jesteście lolowymi fanami. MEET at Rift najfajniejszy z mojej perspektywy, a no byłem chyba na prawie każdym evencie gamingowym, jaki był w przeciągu ostatnich dwóch lat, więc coś nie coś tam wiem. Zwłaszcza ten MEET at Rift w Łodzi, on jest, on jest fajniejszy, fajniejsza hala, fajniejszy jakby klimat miasta, no bo wiadomo, w Warszawie, no to jak to w Warszawie. Miasto wielkie jak skurwysyn, więc ten MEET at Rift gdzieś tam, no jest jakimś wydarzeniem, jednym z dziesięciu tysięcy innych. No a faktycznie jak już w Łodzi jest ten MEET at Rift, to no on tam króluje i przejmuje całe miasto, bo kto by chciał mieszkać w Łodzi. E, ale no, my pikujemy KHA'ZIXa do wyboru Death Blossom albo Mecha KHA'ZIX. Enemy ma Milio i Tarika. Nie wiem, czy to jest jakiś Milio na midzie, czy co? Dziwne. Jeżeli chodzi o runy na KHA'ZIXie, to gramy tak. Dark Harvest, Sudden Impact, Eyeball Collection, Treasure Hunter. No i na drugim podwójne pierdolnięcie, czyli Absolute Focus Gathering Storm. No i też dwa razy A D.
Enemy ma Aurelion Sola, więc to by wychodziło na to, że to jest Milio z Kalistą na bocie i Taric na topie. No raczej byś się spodziewał Kalista Taric na bocie, bo to jest dobre połączenie. Kalista Milio tak średnio, ale Taric bardziej pasuje do top lane'u. No jeżeli mają Milio na topie, no to gdzieś tam chyba na tym Milio zarzucimy. Zarzucimy nasze oko i postaramy się nafarmić na nim, bo raczej to jest champion, którego łatwo pozabijać. Ej, bez kitu, bo oni mają Jona, to musi być Jona na topie, to jest Taric w lesie. Taric w lesie? No powiem tak, tego jeszcze nie grali. Dobra, więc oczywiście na, na większości czempionów można grać e, czerwony i raczej się czerwony gra chyba jest taki preferowany. Oto na Kha'Zixie niebieski jest zajebisty, bo jak już go wystakujesz, to ram pam pam, jeb jeb jeb, szukam Borixona, gdzie on jest. A po prostu biegasz z, przez krzak do krzak, jesteś mega szybki. Tak jak kiedyś było na Kha'Zixie, nie wiem, czy ktoś pamięta, jeszcze za, na starym Kha'Zixie jak była taka ewolucja, że ewolucja Erki sprawiała, że jak wchodziłeś do krzaka, to byłeś niewidzialny, więc jak kupiłeś buty mobiliony, buty szybkie, no to mogłeś przebiec przez praktycznie pół mapy, będąc niewidocznym i to jeszcze bardzo szybko. No ale to były patologiczne czasy. To były patologiczne czasy. I will ward enemy red at jeden trzydzieści, you can go H. No z drugiej strony ja gram Tatarika w lesie, więc jeżeli on nie zacznie na red buffie, to może, może się pokuszę coś takiego, no bo w sumie on nie powinien mieć zbyt za szybkiego clearu. Więc jeżeli on będzie chciał full clearować do bota, to ja mogę zrobić blue, golems into właśnie red buff. A zobaczymy, zobaczymy. Wtedy może jakiś top gank? Jeju, ile mi wardów postawili. Dobra, więc faktycznie on tam nie zaczynał. Dobra, zróbmy to. Przycheezujmy. Wiadomo, pewnie można full clear on stage robić i być zadowolonym z tego, z życia. No ale na pewno trochę szybciej clearuje niż Taric. No chyba że się mylę. No ale on też raczej i walnie full cleara. Więc biegnę. Biegnę na czerwone wzmocnienie jego. Biegnijmy od tej strony. Też zaczniemy tutaj z W, co prawda się nie wyleczę, ale będziemy mieli przynajmniej pociągnięte do krzaka. No i w tym krzaku chcemy to robić. Żeby mieć jak najwięcej czasu, jak najdłużej, bo on tu przyszedł. No ale po na luzaku damy radę. No. Dobra. I żegnam, tak szczerze. On tu biegnie. Okej. Teraz ja tu biegnę, on nie ma teraz W. No to jest nasz czas. Pyk. I teraz jeżeli jeszcze nam kolega pomoże tym Gragasem, no to my powinniśmy go dziabnąć. Chociaż no jest stun, ale... Oj, oj, ale warda zapodałem. Pff, tego warda nikt nie widział, troszkę mi myszka zleciała. I teraz kluczowe pytanie. Czy ja dam radę na kurczakach? Powinienem dać radę chyba, nie? Bo aktualnie w lesie jest tak, że leczysz się jak porąbany. O. Dokładnie. Dokładnie tak. Więc możemy dokończyć full clear. Potem zrobić recall i może pójść w topside? Jeżeli mi bot teraz tu wyskoczy, to się naprawdę zdenerwuję. No ale mamy już dosyć spory lead. Można powiedzieć, że tutaj wygenerowaliśmy lead w takim języku korporacyjnym. To korporacyjny świr i robi taski na asapie aktualnie w robocie. Napiszcie jedynkę.
Jak tam fajny działek, fajnie działek mija, jak tam to G G Parasite nazywa. Dobra, na bocie bez zadymki, luźny recall. Co prawda widzę, że Taric jest w topie. Ojojoj, może chciałem tam zostać, ale niezbyt na czas się ruszyłem. I myślę, że idziemy na wilki. Myślę, że robimy wilki, w grąpa. Może powinienem zrobić grąpa w wilki raczej, żebym był lepszej sytuacji na mapie. Bo no tego stałem, że nie ma. Do czerwiaków trochę jeszcze brakuje czasu. Też oczywiście jak się gra Kha'Zixem, to nawalasz najpierw małe wilki, potem duże. Może Grompa mi zabrał? Nie, nie zabrał. Grzeczny koleżka. Drake'a nie robimy, dopiero po szóstce e, opłaca się Drake'a podejmować, jak już ma się upgrade'a. Zasmajtujemy. No i pobiegnijmy teraz może na jego właśnie zjawy. One się powinny respić. Potem może w topa wybiegniemy? Wydaje mi się, że mogli, możemy tutaj na luzaku to zrobić. Ziu. Zjawki zrobione i szczerze pobiegłbym do topa. Może to jest duży wave, on mnie raczej nie widzi. No i żegnam. I jeszcze spalił. O, nie chcesz tego puszować? Dobra, nie chcę to nie. Ja teraz recall i biegniemy w bota. Wrażka, że mnie nie stać na Yomumu całe. Może buty kupię? Buty jakie w tej grze... Eee, a nie wiem, zagrajmy takie. Bo ani Merce, ani Ninja Tabi nie wydaje mi się jakiś turbo broken. Ale zakazane combo od Gragasa. A też mają, mają tylko stuna od niego, którego mógłbym dodżować. Stuna do Aureliona, którym raczej nie dostanę. I... No i to było na tyle z C C-ków. Weźmy, zróbmy golemy jeszcze. Pytanie, czy golemy dadzą nam szóstkę. Widzimy, że sytuacja na midzie jest taka, że raczej tam nie grasz. On pewnie gdzieś jest tu. Z bota chłopaków nie ma. Możliwe, że robią teraz Drake'a. No jeżeli robią teraz Drake'a, no to yy, szacunek dla nich. Dobra, i to mi daje szóstkę, więc fajnie. Ewoluuje Q. Wiem, pewnie ktoś się znajdzie w komentarzach, bo mówi ewoluuje R. Nie, ja jestem z tych, którzy lubią grać pod ewolucję Q. Bardzo jestem fanatykiem tego. O, jednak to zrobił Tarikiem. O, kurde, pół godziny musiał to robić w takim razie. No dobra, to my idziemy teraz w czerwiaki. Czerwiaki są nasze. Potem robimy sobie cały topside i tak jest spoko. No ale ja wolę Q, ja wolę Q, bo jednak fajnie się wtedy gra. Szkoda, że jeden się pociągnął tak, że nie mam na tym izolacji, ale jest jak jest. No i teraz już powinna być z górki. Dobra. No to tutaj lećmy za kolegą. Autoatak Q. No i se niech, niech se zabije. Podajmy mu killa. Mu ten kill więcej da niż mi. Ja i tak już jestem dosyć dziany. Dziany. <laughs> Dziany Versace dress code macaroni, tak kiedyś śpiewał Malik Montana. A my jako, że go tutaj zabiliśmy, mamy dużo czasu, no to możemy jeszcze wziąć sobie na spokojnie czerwone wzmocnienie. No od biedy mogłem tu się skampić i go zabić. No powinienem poczekać.
No kolego, fajnie, że jesteś, ale jednak ja mam dwa levele przewagi, mam wyewoluowane Q i bijesz się ze mną podczas izolacji. Tylko kurde, żebym teraz tu nie poległ. Od grompa, znaczy od golema. Dobra, o, stanę, ustawię tutaj się, że przypadkiem... <laughs> że przypadkiem on mnie nie zabił, bo no było to dosyć oczywiste, że ja tu będę stał. Pytanie, czy będzie za nim dalej lecieć. Więc dobra, jeszcze tutaj wskoczymy i sobie go zabijemy. On jest zero cztery, on jest zero trzy. No ta gra już raczej wygląda nam na tak zwaną sportową piętnastkę, bo chłopaki nie są w najlepszej kondycji. Ja teraz mogę wziąć topside, zrecallować, powiedz w bot side. Jesteśmy tak do przodu. Ale w ogóle w sumie szacunek do tego Tarika, że mimo iż... E, tam była taka walka, no to całkiem dobrze mu poszło. Ja też trochę odjebałem, bo powinienem stać w tym krzaku i czekać, że on do mnie podejdzie, a nie, że od razu do niego skaczę. A, ale trochę mi się tam pojebało, bo tak długo nie przychodził, mówię, dobra, poczekam w tym dalszym krzaku, może poszedł na golemy. Nie będę tam stał jak debil, no ale tak czy siak wyszło. Więc teraz siup, robisz to, nie trafiasz W, gratuluję mózgu. No i teraz już Q. W ogóle dużo osób o tym nie wie, zawsze gdzieś tam zarzucisz tą ciekawostką. To jest takie shocking J P G, oczywiście tutaj wychodząc z bazy od razu odpalasz Youmuu, bo jak będzie ci kolejny raz potrzebne, to i tak już będziesz miał raczej, bo teraz idziemy clearować kampy, może chociaż biegniemy w mida. No ale jak wyewoluujesz Q Kha'Zixa, to twoje Q wcale nie bije więcej obrażeń, ale masz przede wszystkim większy zasięg, no i cooldown na targetach zizolowanych jest po prostu redukowany, więc to bardzo tam pomaga właśnie w takich walkach jeden na jeden, jak ta z Tarikiem, no albo po prostu w jungle clearowaniu. Bo zobaczcie, że te kampy już tutaj spadają. Raz, dwa, trzy. Oj, patelniarz skacze. Maldini tam zawołał mamę. A ja przyjdę i ukradnę killa. Ale jaką bombę zapodałem. Nawet nie wiedziałem, że aż tak bije. E, możemy teraz wejść do lasu i gdzieś może podszukać kolegi Tarika. Tu nic nie ma. Drake wstaje za osiemnaście, za trzynaście czerwiaki, no to przejdziemy przez mida, a ja po prostu pobiegnę w czerwiaki. Wywalone szczerze w tego Drake'a, oni i tak go raczej nie zrobią. Ten to nie wiem szczerze co wyprawia, nie wiem co autor miał na myśli. Kurczaków nie ma, no to go w czerwiaki, po prostu biorę czerwiaki. Jak on weźmie sobie Drake'a, no to jest whatever. A jak my weźmiemy czerwiaki, to to jest dla nas y, sześć czerwiaków, czyli no taki nieziemski push, że to głowa mała. Oni robią Drake'a, no dobra no, róbcie se panowie. No chyba, że zdążymy tam dobiec, bo to w sumie jest, jest do zrobienia. Chodź tym Gragasem, grubasem. Dobra, pomogę tutaj trochę ci z wave'em, żebyś nie miał cringe wave spotu. O, tylko żeby oni nie umarli, zanim cokolwiek będzie na rzeczy. Dobra, nie to nie. Bierzemy kraba. Bierzemy kraba i trochę tutaj podziałamy tu. Tarik jest tu, no to... O, zauważył mnie. Dobra, jeden bez erki, ja bez erki.
Dobra, przesadziłem, ale myślałem, że będę miał obrażenia, żeby go jebnąć. Myślałem, że wejdę i go po prostu zabiję. Ale jest jak jest. Oddałem mu tysiąc shutdowna. Czy to dobre? Oczywiście, że nie. Ale przynajmniej Gragas weźmie sobie nie, tower na midzie. Zawsze trzeba szukać jakichś plusów. No i w normalnej grze zazwyczaj bierzesz W na drugim y, upgrade'zie. Ja tu troszkę się zastanawiam nad y, wzięciem nawet E. Oj, kłopoty. Kłopoty na midzie, kłopoty tu. Zobaczymy, czy będzie chciał dopuszczać dalej wave'a, bo jeżeli będzie chciał, no jestem tu pokrzyżować plany. Widzę, że raczej tak nie jest. No bo się tam ciężko, żebym chyba zabił. A dobra, oni go dive'ują. To jest dziwny dive. To jest bardzo dziwne gra zagranie naszych przeciwników. Dobra, on będzie flashował? Będzie. W sumie nawet jak sflashował, to nie wiem, czy go nie dogonię. Oj, może jednak nie. I teraz tak, zium, najbardziej stylowa ucieczka wszechczasów. Jeju, ma ulepszoną? Jezu, ulepszoną erkę miał? No to mnie trochę porobił, porobił mnie. Ale dużo bije, dobra, dużo bije, dużo bije ten Asol. To prawda widzę, że gra build pod Disa jakiś totalny. Trochę przesadziłem, trochę przesadziłem, też jestem squishy. Enemy top jest zero osiem. Hmm. Byłem w fuj do przodu, nadal jestem fuj do przodu, ale teraz trochę strollowałem. Trochę strollowałem, no ale to, no, no ta gra już jest taka głupia, nie? To już jest gra typu biegamy jak debile. Moj, tu jest afera, więc biegnijmy do portalu. Mój kolega wziął Rift Heralda i wziął Taryka. Bum, bum. No jak on jest, podaje siedemnaście złota asysty. <laughs> Nigdy, nigdy czymś takim nie pogardzę, jak za killa. Weźmiemy teraz dwa kampy i powinniśmy mieć jedenastkę. Więc zobaczcie, że jak te kampy spadają. No to jest piękne. Dobra, upgrade W. Grajmy jak ludzie. No to jest Herald puszczany. Dobra, teraz wejdźmy tu z czerwonym. Zobaczmy, jak to sytuacja z wizją. <laughs> Możemy za sto złota zabić tego Jonę. Normalnie bym nigdy czegoś takiego nie zrobił, tak w niego nie skoczył. No ale no tu wiem, jak wygląda sytuacja. Wiem, że on jest zero osiem. No i wiem, że po prostu go one-tapuję. No to już się zna te limity Kha'Zixa. Kha'Zix to akurat champion, którym no pogrywam, pogrywam. Czasami. Swego czasu nawet sporo grałem Kha'Zixem. No ale to na pewno nie jest miejsce, w którym chcemy się bić. No trochę panowie polecieli zbyt mocno. Też trzeba uważać, bo oni mają trzy Drake'i, czy dwa Drake'i, trzeci na horyzoncie, więc tego już byśmy chcieli przejąć. Już kurde, nawet nie wiem, czy damy radę. Bo oni go po prostu zrobią, nas nie będzie na mapie. Już no jest tepek od patelniarza. Ja nie mam erki, ale Taric w sumie też nie ma erki. Dawaj, skaczemy tu. O kurwiszon. On odjebał w chuj.
Ja myślałem, że po prostu my wskoczymy po prostu tu, nie? Dobra, flashnę do przodu, byle żeby tą laseczkę zabić, bo bez niej nie powinni mieć obrażeń. Tak o. Może nawet penta? O, no mogła być penta. Szkoda. Szkoda, chciałem pentę. Pierwsza penta na ucieczce z piekła by była. No ale jeszcze nie tym razem, jeszcze trzeba poczekać. No do takich rzeczy przydałoby się wyewoluowane E. Ale nie wiem, czy dożyjemy takiego momentu. Bo wtedy trzeba było mieć szesnastkę. Ale dobra. Zabijmy tu koleżkę. No i to jest teraz, teraz robimy już tak zwaną patologię grania w dżungli będąc stompowanym. Czyli to, że my zabieramy mu wszystkie kampy i on nie ma co farmić. Oj. Widzę, co tu się dzieje. Widzę, że może być wymagana moja pomoc. Pyk. Dobra, skoczę sobie. Oj. Taka lista tutaj zaczarowała. Dobra, no jeżeli myśli, że mnie dogoni, to chyba się myli, koleżanka. Nie, czy będzie mnie gonić. Nie, nie goni mnie. Ja, tak szczerze, mogłem po prostu kliknąć bazę. No nie ironicznie, mogłem kliknąć bazę, mam trzy tysiące pięćset. To jest tyle sosu, że to aż niemożliwe tyle sosu mieć. I teraz mogę kupić albo Seryldę, albo właśnie pelerynkę, albo nawet Profane Hydra, ale chyba wybiorę Seryldę i do Seną pójdziemy w pelerynkę. Ale tu możemy sobie jeszcze szybko zabić. Kampa, kampika. Nie no, ty panowie. To odwalacie. Na czerwonym, flanka. Nie mam co prawda E jeszcze. No tu trzeba tak bezpiecznie to rozegrać. Uuu, żegnamy. Triple kill, na spokojnie. KHA'ZIX morderca, prawdziwy asasyn. Czuję się napra- naprawdę takim grając z takim KHA'ZIXem w takiej grze, możesz się poczuć jak gwiazda rocka, nie? Jakbym jeszcze miał ulepszone E i mógł resetować się, to by dopiero było. Ale fajnie, fajnie, lubię grać KHA'ZIXem bardzo. Jeden z moich ulubionych czempionów, jeżeli chodzi o las. Więc zawsze jak jest jakkolwiek zgrywalny, to ja propsuję. Ile Smoldini ma? dwieście trzy staki, bardzo mało. Że on nie jest wystakowany w dwudziestej pierwszej minucie w grze, która, no nie oszukujmy się, jest wygrana. Panowie? Pomocy? Ktoś fajnie jakby to przytankował, bo nie ukrywam, że ja meltuję tego Nashora, ale potrzebuję kogoś, żeby tankował, żeby miał debuffa. Bo ten, kto tankuje Nashora, bije w niego dwa razy mniej. To taka ciekawostka. I teraz możemy się cofnąć z Nashorem, ja mam pelerynę i tak to się żyje. Weźmy portal, weźmy sobie golemy jeszcze. Chciałem kurde szesnastkę mega wbić w tej grze. Widzę, że tam są kłopoty na bocie.
Dobra, jednak kłopoty ma kto inny. Dobra, ale może wbijemy szesnastkę. Ja biorę to. To się weźmie samo. Whatever w to. Nie ma. Musiałbym kogoś zabić. Jeden wave. Ja tu wchodzę z botem. Mam pelerynę, więc zbyt dużo mi nie grozi. Jest Drake up. Pomyślisz, no dobra, jest Drake up, no to może chodźmy na Drake'a. No tutaj niezbyt warto. Z racji tego, że mamy taką presję. Nawalamy z każdej strony, no mamy, mamy Nashora. To raczej chcemy pressurować tym Nashorem, brać towery, niż brać Drake'a, bo Drake'a zawsze można w każdym momencie wziąć. No czy tu się tower weźmie? Nie. No ale to jest ten moment, gdzie ta presja jest trochę mniejsza. Kolega umarł na patelniarzu, patrzymy, co tu się dzieje. Dobra. Trochę przesadziłem. No i pytanie. A myślę, że sobie tu weźmie to. Nic bardziej mylnego, nie dajemy mu tego. Możemy brać tego, no. Ja bym chciał tower, żeby mi wstał, wystrzelał. Boom. Wzięte to wzięte. No i git. Teraz biegniemy i bierzemy to. sto golda. Ja bym szukał jeszcze na nim. Dobra, nie wziąłem. On jest na izolacji. Dobra. Zabity. Ja już tutaj tak mocne świr, świrubiru z mojej strony. Tak zwane. Ale weźmy to. Teraz bym tu jeszcze z W przywalił, żeby się wyleczyć. Mm, no i chyba mida bierzemy. Ej, on jest zero szesnaście, ty. Kurwa. <laughs> Tak patrzę, zero szesnaście, zero siedem. <laughs> Kontroluję. A on sobie chyba bana mocno. No to jest performance pod bana, nie? Okej. O! Żyję! Ej, może się umrę! dwa jeden trzy siedem! Nie! Zrobił dwa jeden trzy siedem! Tylko musiałem umrzeć, ale za późno zauważyłem. No zdarza się. Zdarza się i tak. Zdarza się i tak. Halo, klient nie działa. Proszę mi pokazać klient. Szacun dla, dla Gragasa. I wbiliśmy diament. Czy to znaczy, że oficjalnie uciekliśmy z piekła? Nie wiem. Napisz w komentarzu, ale jedno jest pewne. Walczymy dalej i pchamy to konto do Challengera na iście. Co prawda jeszcze przed nami długa droga, ale no diament y, mamy. Emerald opuszczony, dosyć gładko. No i teraz pora na diament. Zobaczymy, jak wygląda diament na E U N E. To było na tyle. Do zobaczenia jutro o czternastej. Pa!